Here we go again on a roll till we stop, and then we'll shop. So one, two, three now, baby. Here we go. Here we go. Here we go. On a mission undercover and we're in control. Here we go. Here we go. We're totally spies, so get on with the show. Here we go. Here we go. Here we go.
Odlotowe agentki.
Tosaro! Mam cię!
Jednodniowa królowa.
Mówię wam, dziewczyny, dzięki mojej nowej kampanii reklamowej jestem już prawie królową. Wybierzcie Clover królową, a obiecuję, że nie będę okrutna. Znakomite, prawda?
To jest mm, wspaniałe, Clover.
Tak, w pewien boleściwie uczciwy sposób.
Z drogi, panie. Clover to przeżytek. To Mandy jest na czasie. Wybierzcie Mandy na królową. Tak.
Mandy, Mandy na królową! Mandy, Mandy naprzód!
Rozchmurz się, Clover. Zrobiłaś, co mogłaś. Poza tym nigdy nie miałaś szans, by zostać królową. Zwłaszcza odkąd mam całą drużynę futbolową w tylnej kieszeni.
Byki czy wilki?
Obie.
Wow, wspaniale!
Ja też tak myślę. A może poddasz się od razu, Clover? Oszczędziłabyś sobie upokorzenia przed całą szkołą.
Wygląda na to, że aby pokonać Mandy, musisz wymyślić poważną kampanię.
Żartujesz? Pokonam Mandy nawet w najgorszym dla mnie dniu.
Posłuchaj, Clover, wszystko słyszałem i sądzę, że potrafię ci pomóc w twojej kampanii. Mogę nawet zdobyć dla ciebie trochę głosów. Takich jak ja jest więcej niż myślisz.
Dzięki, Kujonie, ale nie skorzystam. Sama poprowadzę swoją kampanię. Chodźcie, dziewczyny, pomożecie mi w mojej nowej kampanii.
Hmm.
E, tym razem Jerry przesadził!
Mam nadzieję, że zna jakąś dobrą pralnię chemiczną. A!
O, jeśli to zapowiada jakąś wycieczkę niespodziankę, jestem gotowa wybaczyć mu zniszczenie naszych ubrań.
Niestety to nie tak, moje panie. W tej chwili jesteście w drodze do północnoafrykańskiego kraju Lirobi, gdzie doszło do nader niezwykłej próby porwania królowej tego państwa Tasary. Sądzimy, że mogło w tym maczać palce sąsiednie państwo Keniopia. Te dwa kraje od dwudziestu lat są w stanie wojny.
Co rozumiesz przez niezwykłą próbę porwania?
Najwidoczniej porywacze posługują się jakimś antygrawitacyjnym urządzeniem, które jest w stanie unieść królową z pałacu.
Ekstra! To znaczy okropne. Po prostu okropne.
Zapytacie, dlaczego wysyłam was do ochrony królowej? Bo nie chcemy, żeby obecny konflikt rozszerzył się na inne kraje Afryki.
Wspaniale. Ciekawe, jak mam poprowadzić kampanię, kiedy będę w Afryce.
A teraz trochę o waszym wyposażeniu. Otrzymacie dzisiaj ciepło czułe okulary słoneczne sześć tysięcy pracujące w podczerwieni. Wykrywające ruchy oraz wysoko czułe magnetyczne bransoletki. O! <laughs> Kurczę, mocne te drobiazgi. Oraz klucze do nowiuteńkiego kretowata.
Co? Nowiuteńki kret?
Kretowat. Pojazd, który kopie i wierci dziury lub tunele. Będzie na was czekał, kiedy dotrzecie do pałacu i uważajcie na niego. Jest świeżo pomalowany.
A jak dotrzemy do pałacu?
Mm. Pa.
Ta mapa jest bezużyteczna. Tu jest tylko piasek, piasek i jeszcze więcej piasku.
Lepiej, żebyśmy wkrótce dotarły do jakiejś cywilizacji, bo ten upał zupełnie wysuszył mi skórę. Potrzebuję błotnej maseczki.
Ten kraj jest kompletnie przygnębiający, a ja już jestem wystarczająco przygnębiona. Chyba mogę pożegnać się z marzeniami o tronie królowej.
Szkoda, że nie masz w szkole kogoś, kto mógłby cię wyręczyć po prowadzeniu kampanii.
To jest to!
Co masz na myśli?
Arnold, tu Clover, twoja najlepsza przyjaciółka. Zastanawiam się, czy twoja oferta dotycząca mojej kampanii jest nadal aktualna.
Oczywiście, Clover.
Naprawdę? To wspaniale!
Kiedy małpy zaczną latać, ty podła, podła kreaturo!
Przestań, Arnold, to nie była moja wina. Zjadłam jakieś sushi, które mi zaszkodziło.
Okej, pomogę ci. Pod jednym warunkiem.
Co tylko zechcesz, tylko powiedz.
Kiedy wrócisz, będziesz moją dziewczyną przez jeden cały tydzień.
A?
O, o, nie wystarczy miły lunch we dwoje?
Nie ma mowy.
O, w porządku. Zrobię to, ale tylko przez jeden dzień i tylko jeśli wygram.
Nie martw się, wygrasz. Jestem tego pewien.
Wszystko zmierza ku lepszemu.
Najwyższy czas zawołać Jerego i poprosić o kilka wskazówek, aby się w końcu stąd wydostać.
Albo zapytajmy o drogę kogoś w tym ładnym domu.
To nie jest dom, to jest... Pałac! Dobrze się teraz zachowujcie. Pamiętajcie, mamy do czynienia z prawdziwą królową.
Witamy w Lirobi. Jestem królowa Tasara, a to jest moja siostra Makeda. Zakładam, że wyjaśniono wam już, o co chodzi.
Jasne, to znaczy oczywiście. Jerry wszystko nam powiedział. To brzmi przerażająco, wasza wysokość.
Król Keniopi i ja mamy wkrótce uczestniczyć w konferencji pokojowej w Genewie i podpisać traktat pokojowy. Los mojego narodu zależy od mojego bezpieczeństwa.
Najbezpieczniej byłoby dla jej wysokości zrezygnować z wszelkich publicznych wystąpień.
To prawda. Niestety dzisiaj w pałacu ma się odbyć bankiet, a ja muszę być na nim obecna.
W takim razie musimy coś wymyślić.
Przepraszam, panie, ale w sprawie wieczornych uroczystości muszę się skonsultować z Makedą.
O! O! Nie ma problemu.
Wasza wysokość wybaczy, nie umiem wyrazić, jak bardzo nasz lud jest wam wdzięczny za ochronę królowej.
Dziękuję. Czy mogłybyśmy zobaczyć miejsce, w którym doszło do próby porwania?
Hmm? Poza solidnym złotym łóżkiem wszystko wygląda zwyczajnie.
Za wyjątkiem podłogi. Cała jest brudna. To znaczy bez urazy, wasza wysokość.
To miejsce, gdzie wylądowałam, kiedy Akim uwolnił mnie od promienia antygrawitacyjnego.
Hmm. Wyślę próbkę Jeremu do analizy. Co do dzisiejszego przyjęcia, pomyślałam, że któraś z nas wcieli się w Tassarę, podczas gdy pozostałe dwie będą udawać jej służące. I tak popsujemy szyki autorom porwania. Co o tym sądzicie?
To świetny pomysł, Sam! Oczywiście ja zagram rolę królowej. A, teraz, kiedy zostałam prawdziwą królową, no przynajmniej udawaną, mogę się nie przejmować rolą jakiejś głupiej szkolnej królowej. A, jakie powinny być moje pierwsze obowiązki? Już wiem! Pójdę na królewskie zakupy.
Hmm, Clover, może pozwolisz zadecydować o tym Tassarze?
O rany, myślałam, że bycie królową to zabawa, a to taka nuda.
Czy mogę w czymś służyć, wasza wysokość?
A, tak! Czy możesz mnie uwolnić od tego nudnego witania gości i pomóc mi rozruszać nogi? O, chcę, żebyś ze mną zatańczył.
Bardzo dowcipne, królowo Tasaro. Wiesz, że to twoim obowiązkiem jest witanie gości.
Ale musisz mi pozwolić zatańczyć.
O.
Rozkazuję ci.
O.
Makeda! Makeda! Wszystko w porządku?
Ależ tak, to chyba te wieczorne wrażenia.
Może powinnaś się położyć.
Mm, dobry pomysł.
To było nieprzyjemne.
Proszę się nie przejmować, wszystko będzie dobrze.
O! To mogli być porywacze. Lepiej sprawdźmy.
Proszę się schować, wasza wysokość.
Nic nie widzę, ale coś czuję.
Ups, to chyba nie było najlepsze miejsce do podładowania mojego pudrowego komputera.
Przynajmniej jest to spalony bezpiecznik, a nie porywacze.
A?
O!
Stać!
Puśćcie ją!
Jesteś cała?
W porządku. Chciałabym, żeby Clover mogła powiedzieć to samo.
Porwali też Makedę! Poszedłem sprawdzić, jej też nie ma!
O!
O, déjà vu.
Sprawdźmy, czy Jerry ma jakieś informacje na ten temat.
Dobry wieczór, miłe panie, jak przebiega misja?
O, wspaniale, Jerry. Lirobia jest spoko, z wyjątkiem tego, że Clover i siostra królowej zostały porwane.
O!
Masz jakieś informacje dotyczące tej próbki, którą ci przesłałam? To mogłoby nam pomóc.
Raczej ich pozostałości. Najwyraźniej to rodzaj magnetycznej substancji, która występuje tylko w kosmosie jako składnik asteroidów.
Asteroidy? To dziwne.
I smutne, tylko pomyśl o biednej Clover, ona nie cierpi kosmosu. Z astronomii dostała tróję minus.
Ciekawe, czy to ma coś wspólnego z tym kraterem po asteroidzie w północnej części Lirobii.
Myślę, że dowiemy się tego, jak tam dotrzemy. Chodź, Alex.
Zaczekajcie, a co z królową Tasarą?
Idę z wami. Muszę znaleźć Makedę, czuję się za nią odpowiedzialna.
No, nie wiem. To może być niebezpieczne.
Tutaj też nie jest zbyt bezpiecznie.
Racja.
Ha! Pustynia nie jest taka zła, jeśli tylko nie musisz przemierzać jej na starym wielbłądzie. Zapomnijcie, co powiedziałam, pustynia jest paskudna, nieważne jak ją przemierzasz.
Gotowe do nurkowania?
Hej, ale fajowo!
To, to tak się traktuje królową?
Hmm. To nie królowa. Złapaliście nie tę dziewczynę. Znajdźcie królową Tasarę natychmiast!
A co mamy zrobić z tą tutaj?
Jest dla nas bezużyteczna, wywieźcie ją na Syberię.
To jest to.
Całkowita zmiana scenerii.
Jeśli w pobliżu jest jakiś ruch, wykryjemy go za pomocą tego.
Widzę coś przed nami, idzie w tę stronę. Może to porywacze?
Nic nie widzę. Masz wreszcie tę swoją butną maseczkę.
Patrzcie.
To musi być to. Wygląda, jakby krzyczało kryjówka złych facetów.
To wygląda jak pył, który znalazłyśmy w sypialni Tassary. Sprawdźmy to.
Odwołać poszukiwania. Te głupie dziewczyny przyprowadziły nam królową pod same drzwi.
Może się myliłam. Wygląda na to, że nie było tu nikogo od setek lat. Clover!
Widziałaś Makedę?
Czuję się dobrze, dziękuję. Nie, nie widziałam Makedy, nie widziałam niczego z wyjątkiem tej skrzyni.
Jestem tutaj.
Och, Makeda, jesteś cała?
Tak. Niestety nie mogę powiedzieć tego samego o was.
Co? Och, co się dzieje?
Zostajesz porwana raz na zawsze.
Ale dlaczego?
A jak inaczej mogę powstrzymać cię przed wyjazdem do Genewy i podpisaniem tego traktatu? Widzisz, jeśli wojna się skończy, nie będę mogła sprzedać generałowi Keniopii mojej broni antygrawitacyjnej.
Nie rozumiem. Dlaczego miałabyś sprzedawać broń wrogowi?
To bardzo proste. Zawarłam umowę. Kiedy Keniopia wygra wojnę, ja będę królową obu krajów. Właśnie wybieram się do fabryki broni w Lirobi, aby sfinalizować moją umowę z generałem. A poza tym już czas, byś oddała mi koronę.
Ale co z nami? Nie możesz nas tak zostawić wiszących na wieki.
Nie martw się, siostrzyczko. Nie będziecie unosić się zbyt długo, to miejsce zaraz wybuchnie. Na razie, dziewczyny.
Świetnie. I co teraz zrobimy?
Musimy złamać pole grawitacji.
Ciekawe, jak mamy to zrobić. Jedyne rzeczy, jakie mamy, to te głupie bransoletki, które w dodatku są bardzo krzykliwe.
Alex, jesteś genialna!
Jestem? To znaczy... Tak, oczywiście. Z jakiego powodu tym razem?
Szybko, włączcie swoje bransoletki.
Gotowe do odjazdu?
Mm. W porządku, według oficjalnej wersji moje spodnie są zbyt wilgotne.
Przestań się wygłupiać, Alex. Musimy jak najszybciej dotrzeć do tej fabryki broni.
Jest ukryta w górze Kililea. Zaprowadzę was tam.
Szybko! Z powrotem do Kretowatych!
Tam jest wejście, tak jak mówiła Tasara. Co to za miejsce?
Najwidoczniej to tutaj naukowcy Makedy zbudowali broń antygrawitacyjną.
Popatrzcie, to Makeda i generał.
Zatrzymajcie je, straż!
Uwaga!
Co to za diabelskie miejsce? A!
I co ty na to?
A, nie ruszać się, albo rozwalę was tym, tym kiepskim radiem. Och!
Zwariowałaś? Odłóż to! Zniszczysz nas wszystkich!
A?
To jest bardzo czuły generator trzęsień ziemi, głupia dziewczyno!
Tak, oczywiście, niezłe podejście. Hmm. A? Biegnijcie!
Och, musimy ich powstrzymać, oni uciekają.
Nie tak szybko!
Nie!
Znakomita robota, dziewczyny.
Nie czas na gratulacje, Jerry.
O?
Musisz natychmiast zawieźć Tasarę na konferencję pokojową do Genewy.
O!
Nareszcie w domu. Coś mi się wydaje, że to była jak dotąd nasza najgorsza misja.
Najgorsza misja? O czym ty mówisz?
No właśnie, przecież pomogłyśmy zakończyć dwudziestoletnią wojnę.
Możliwe, ale bycie królową było nieznośnie nudne.
Hej, popatrzcie!
To chyba oznacza, że Arnold był bardzo zajęty.
O?
Clover, wróciłaś!
Uwaga uczniowie, oto wyniki tegorocznych wyborów. W tym roku królową zostaje nikt inny, tylko... Clover!
Nie wierzę, przegrałam!
Clover, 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 Clover!
Nie mogę w to uwierzyć! Wygrałam! Czy to nie wspaniałe?
O, myślałam, że masz dosyć bycia królową.
Żartujesz? Nie mogę się doczekać, kiedy zacznę rządzić i obiecuję zrobić z was swoich służących. Chciałam powiedzieć doradców.
Gratulacje, Clover. Co powiesz, to znaczy ty i ja jako para?
A, a myślę, że to... A...
O!
Chwileczkę, Clover.
O!
Pamiętasz swoją obietnicę? Jesteś moją dziewczyną. Przynajmniej dzisiaj.
O, w porządku.
No cóż, każda królowa potrzebuje króla.
Tekst polski Patrycja Przybysz. W polskiej wersji wystąpili Krystyna Wiśniewska, Anna Rusek, Anita Sajnóg, Wisława Świątek, Grzegorz Przybył, Ireneusz Załóg i Mirosław Neinert. Udźwiękowienie Suprafilm. Opracowanie I Z Tekst Katowice.